Yo, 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 twoja stara pierze w rzece. Siema Dziki, z tej strony Iwan, a to jest Weekly Vlog numer 2. Ha! Jest chwila po 20. W środku chatki 0 stopni, na zewnątrz 15, a czas jest dobry na to, żeby wyjść, posiedzieć sobie trochę na czerwonym krześle, może podumać. <laughs> Kwestia tego, czy ten bałwan dalej tam siedzi. Idziemy sprawdzić. Tajne wrota do Narni. Ciemno. Zaraz. Bałwana nie ma, ale jest miska. Mówiłem już o tym, jak wykorzystuję wodę po myciu. Z reguły idzie ona do spłukiwania ubikacji. Natomiast wpadłem na taki pomysł, że mógłbym sobie przeprać swoje rzeczy. Powiem szczerze, że pranie ręczne coraz bardziej mi się podoba. To może być dla Was zaskoczeniem. Dla mnie jest zaskoczeniem. Natomiast bardzo mnie to uspokaja. Pozwala skupić myśli, odciąć się od tego monologu wewnętrznego i tej gadki ego, która cały czas pojawia się w głowie. Słyszałem takie fajne porównanie buddyjskie do małpy, która cały czas biega nam po mózgu i zabiera naszą uwagę. I dobrym rozwiązaniem, to też jest buddyjska historyjka na tą małpę, jest dać jej po prostu zajęcie. Jeżeli coś robimy, na przykład tak jak ja teraz płuczę i wygniatam odzież z wody i małpa wtedy daje nam do wiwatu, to robotą, którą możemy jej dać, jest na przykład liczenie do 20 ugnieceń. I po 20 ugnieceniach bierzemy ciuchy I wykręcamy z wody. Po czym znowu wsadzamy je i zaczynamy ugniatać i liczyć do 20. Zapewniam Was, że jak małpa znajdzie zajęcie, to przestanie wrzucać Wam jakieś pierdy do głowy i przestaniecie myśleć o tym, co się dzieje dookoła, że macie spotkanie, albo że nie kupiliście sera żółtego, albo że w Biedronce skończyła się srajtaśma, ewentualnie, że nie wiem, wasze dzieci mają dużo zadania domowego. Jeżeli nie damy swojej głowy chwili na to, żeby się wyzerować, to jak wielu z Was wie, po prostu dostaniemy do niej kota i ten kot razem z tą małpą to nie jest dobre połączenie. Jest po drugiej, mamy minus 2 stopnie. Idziemy sprawdzić, jak tam nasze pranko. Ej, co jest? Masakra. Pozamarzało. Ej, ty. Jak do tego doszło? Jak do tego doszło, że moje pranie w temperaturze minus 2 zamarzło? Masakra. Teraz jest łatwiej je postawić. A do koszuli nawet wieszaka nie trzeba. Sama stoi. Stała. <laughs> Nawet sama się składa na pół. Ale tak to mogę spokojnie zrobić latawiec bez stelaża. <laughs> Dobra, pośmialiśmy się trochę z Iwana, a ja w ten sposób chciałem rozwiać stary, pokutujący od dekad mit, że Temperatura minusowa zabija bakterie i wirusy. To jest to, o czym mówiły nasze babcie, wywieszając pościel na zewnątrz. Nie! Zimno nie zabija bakterii i wirusów. Wirusów nie da się zabić w ten sposób. Natomiast bakterie po prostu spowalniają i przestają tak szybko się rozmnażać. Podniesienie temperatury powoduje, że wracają do normalnego działania. Natomiast dlaczego pozostawiłem ciuchy na zewnątrz do wyschnięcia? Ponieważ mróz zabija drobnoustroje chorobotwórcze, których w naszych mieszkaniach jest pełno. Dlatego, żeby odświeżyć ciuchy, po praniu rozwiesiłem je. No dobra, zrobiłem to też dlatego, że chciałem nakręcić ten filmik i zrobić taką bekę z samego siebie. Ciuchy zostawię do rana na zewnątrz, rozwieszę je tak jak były, będzie mi łatwiej, a jutro powieszę je w środku, dzięki temu odtajają i wyschną przy kominku. To tyle. Taki protip, jeżeli chcecie pozbyć się bakterii i wirusów z ubrania, a nie macie za dużej możliwości wyprania tych ciuchów, warto powiesić je na kilka godzin w mocnym słońcu, które nawet w zimie potrafi dać popalić. Słońce świetnie zabija zarówno wirusy, bakterie, jak i drobnoustroje chorobotwórcze. Wiecie co, dziki? Bywają takie dni jak dziś i myślę, że każdy z Was ma takich dni mniej lub więcej, że po prostu nic Wam się nie chce. Jesteście zmęczeni, padnięci i może tak naprawdę niewiele się działo, to czujecie się wypłukani emocjonalnie, czujecie się wymęczeni fizycznie. Ja mam właśnie dzisiaj taki dzień. I co ja wtedy robię? Dla mnie emocje to jest taka lampka od organizmu, która mówi, że coś jest nie tak. Więc ja zamiast próbować ją wykręcić albo wyłączyć, szukam przyczyny, dlaczego ona świeci. I tym się zajmę. Zamiast robić rzeczy, skupię się na odpoczynku fizycznym, odpoczynku psychicznym, odpoczynku mentalnym i odpoczynku obserwacji emocjonalnej, co nie gra i dlaczego ja się tak czuję.
Analizując wczorajszy dzień, czy raczej wczorajszą noc, bo nie pochwaliłem Wam się, ale zdecydowaną większość czasu, kiedy jestem w chatce, działam troszkę inaczej niż normalny człowiek. Jestem taką sową, takim nocnym markiem. Generalnie w nocy działam, wtedy najlepiej pracuję kreatywnie, najbardziej rozwojowo, najlepsze są efekty mojej pracy, a w dzień śpię. Ja wiem, teraz będziecie się czyścić o to, że pewnie mam masakryczne niedobory witaminy D3 i pewnie tak jest, ale pozwoliłem mojemu organizmowi, żeby to on wybrał, jaki typ życia i pracy jest dla mnie optymalny i ma to swoje wymierne korzyści. Natomiast skupiając się na tym, co robiłem wczorajszej nocy, czym jest macierz Eisenhowera. Jest to taka prosta tabelka, która dzieli zadania na rzeczy pilne i rzeczy ważne. Do czego służy? Do ustalania celów życiowych, do porządkowania zadań, do analizy, które zadania są zbędne, które są naprawdę potrzebne, a które są naprawdę ważne, a które są naprawdę pilne. Powiem Wam, jestem zszokowany, jak dużo czasu poświęcam na rzeczy mało ważne w moim życiu, a jak dużo, a jak mało energii i zasobów poświęcam na rzeczy, które są w moim mniemaniu priorytetowe. Dlatego cieszę się z zrobienia tego zadania. Zbierałem się do niego chyba ze 3 albo 4 dni. I tak mówiąc Wam o tym, właśnie doszedłem do wniosku, że może właśnie to mnie fizycznie i emocjonalnie wymęczyło. Właściwie nie fizycznie, tylko psychicznie. Że moje zmęczenie psychiczne i emocjonalne jest przez świadomość, która się pojawiła, ile tracę czasu w moim życiu.
Tak, no pewnie tak jest. A razem ze zmęczeniem fizycznym i może z tym, że śpię w dzień, a pracuję w nocy, pojawiło się zmęczenie psychiczne. Także widzicie, czasem warto kręcić vlogi tylko po to, żeby rozwiązywać, odkrywać rozwiązania jakichś problemów czy tematów, które się w tym życiu pojawiły. Skupię się teraz na moim ulubionym telewizorze i na moim ulubionym kanale. Możecie myśleć, co chcecie, ale uważam, że patrzenie na ogień jest uspokajające i kojące. Zresztą wiele takich atawizmów tak działa. Szum lasu, widok rzeki, patrzenie na ogień i zieleń. Jeżeli macie za dużo stresu, to spróbujcie chociaż zdalnie popodziwiać jeden z tych elementów. Odpalą się wasze atawizmy. Będzie wam łatwiej się uspokoić. Napiszcie, co o tym myślicie. Lecę. Ruszamy, ruszamy, ruszamy. Nie ma opierdzielania. <laughs> Właśnie wyszedłem tak zwanym wejściem do Narni. Narnia dookoła. Klimat niesamowity. Śliczną mamy wiosnę tej wiosny. I co? Idę taką trochę okrężną drogą, żeby poznać okolice. Do Biedry oraz do paczkomatu po kolejną paczkę. Idąc, idąc, daleko nie przeszedłem. Jestem 100 metrów od poprzedniego miejsca, gdzie nagrywałem. Trafiłem na to, na co domyślałem się, że trafię. Śliczne, śliczne poletko. Nie wiem, czy wiecie, co to jest. Żeby nie przedłużać, już Was informuję. To jest, mordeczki, czosnek niedźwiedzi. Słyszeliście o czymś takim? Dobrze, że jesteśmy na prywatnym terenie, ponieważ czosnek niedźwiedzi jest pod częściową ochroną. Co to znaczy, że ochrona jest częściowa? To znaczy, że czosnek można sadzić i zbierać, natomiast w miejscach dzikich nie można go zrywać. Wygląda jak jakieś zielsko, smakuje jak czosnek, jest niesamowicie zdrowy.
Ok, a teraz, żeby nie przedłużać, pokażę Wam, jak to się robi. Co jest kluczowe w czosnku niedźwiedzim? Zbieramy przed okresem kwitnienia. Orzeźwiający czosnkowy smak. Później, kiedy zakwitają kwiaty, czosnek dalej smakuje dobrze, ale podobno nie nadaje się do zbierania. Szczerze to sam nie wiem dlaczego. Takie ogłoszenia tylko w Międzybrodziu. Może ktoś chętny do adopcji? <laughs> Tak, dziczki. Dzisiaj cały dzień w terenie. Właśnie się zbieram z zakupami z Biedry i lecę do chatki, w której czeka na mnie właściciel z ekipą. Yo, yo. Yo, yo, yo. Z uśmiechem na ryjku, jak przystało na dzika, witam kolejny dzień w raju. I muszę Wam powiedzieć, że wnioski, które miałem przedwczoraj, okazały się słuszne. Bo po pierwsze, na ich bazie przestawiłem się automatycznie ze spania w dzień i pracy w nocy na spanie w nocy i pracę w dzień. Miało na to wpływ to, że wczoraj dałem se popalić, poszedłem nad jezioro Międzybrodzkie. Pochodziłem sporo, dużo więcej niż zwykle i skończyło się to ogólnym wymęczeniem organizmu. Już po 21 spałem.
A co, wczorajszy dzień był takim ładowaniem baterii, akumulatorów i ogarnianiem wniosków, które do mnie doszły. I nie ukrywam, że skończyło się to tym, że zyskałem spokój mentalny, spokój psychiczny, spokój emocjonalny, bo wnioski, które Wam przekazałem, okazały się słuszne. Teraz kwestia pracy nad tym i nie ukrywam, że od piątej nie śpię i ostro działam nad tematami, które na macierzy Eisenhowera się pojawiły i które pojawiły się tam jako priorytetowe. No i tu pozdro dla Muchy, któremu ogarniam właśnie pewne tematy związane z koszulkami. Pozdro, dziczku. <laughs> A jak doszło do tego, że wczoraj zamiast spać w dzień poszedłem nad Jezioro Międzybrodzkie? Krótka piłka. Generalnie dzień wcześniej byłem tak wymęczony fizycznie, psychicznie i emocjonalnie, że przespałem cały dzień, posiedziałem kilka godzin i z tych kilku godzin jest materiał nagrany, a później poszedłem spać i przespałem tak naprawdę północy, czyli 3/4 doby spędziłem na kimce. To mi pozwoliło zebrać siły i wybrać się wczoraj na prześliczną podróż w teren. Chciałem Wam pokazać mojego nowego chowańca. Co myślicie? Fajny? Gdzie tam idziesz? Okej, Dzik, parę słów na koniec, żebym znowu nie dostał telefonu i 3 SMS-ów, że o, dlaczego robisz takie długie filmy, nie chce nam się tego oglądać, niech to trwa 2 do 5 minut. Super, 2 do 5 minut, weekly vlogi, chyba ty. <laughs> Okej, ale wracając do tematu, nie ukrywam, że całodzienny wypad w okolice zalewu Jeziora Międzybrodzkiego nieźle mnie zmelfonił. Mam nawrót takiej mojej niestety przypadłości, która nazywa się podagra. Ostatnie 2 dni przecierpiałem, mimo różnych, różnistych maści i płynów, którymi smarowałem moje umęczone nogi. Dzisiaj już jest spoko, dzisiaj już normalnie chodzę. To tyle z mojej strony. Jeśli się podoba, udostępnij, daj łapę w górę, skomentuj.
A jeżeli naprawdę podoba Ci się to, co robię, to tam na dole jest taki przycisk subskrybuj i wtedy będziesz w miarę na bieżąco z moją twórczością. Pozdro dziki, żółwik, narka.